Galeria Art Miejskiego Domu Kultury zaskoczyła swoich bywalców muzyczną propozycją. W minioną niedzielę 12 maja wystąpił pianista Marek Tubis, absolwent Łódzkiej Akademii Muzycznej. Artysta zaprezentował publiczności materiał ze swojej debiutanckiej płyty Komeda Reflections. Maciej Tubis nagrał swoje interpretacje utworów Krzysztofa Komedy, dodając do dźwięków fortepianu akustycznego syntezator analogowy i elementy muzyki elektronicznej. Na płycie Komeda Reflections znalazło się miejsce dla interpretacji słynnej kołysanki z filmu Romana Polańskiego Dziecko Rosemary.